Hej wszystkim, witam w bardzo oczekiwanym przez Was odcinku, a mianowicie rysowaniu prac widzów, czyli Waszych. I chciałam Wam jeszcze wspomnieć na sam początek, że ten czoker, który mam na sobie, jest dla mnie trochę przyduży i może mi spadać w ciągu tego odcinka, więc nie zwracajcie na to uwagi, ale chciałam mieć jakieś takie przebranie halloweenowe, żeby wpasować się do tego odcinka i <laughs> mam nadzieję, że trochę mi wyszło. Mimo tego, że cały czas muszę go poprawiać i się nie skupię na tym, co mówię. Ale okej, przejdźmy może do tematyki dzisiejszego odcinka, a mianowicie będą to dynie. I tak jak zawsze wybrałam cztery prace, które odtworzę dzisiaj w swoim stylu i jeżeli Wasza praca nie pojawi się właśnie wśród tych czterech, to jest szansa, że będzie na samym końcu. Także polecam Wam obejrzeć wszystko i mam nadzieję, że moje interpretacje przypadną Wam do gustu. Pierwszą pracę, którą będę dzisiaj odtwarzać, dostałam od Sabiny. Zostawiła ona bardzo króciutki opis, więc szybko Wam to przeczytam. Cześć, jestem Sabina, mam dwadzieścia lat i tak w sumie to pierwszy poważniejszy rysunek, który zrobiłam. Moja postać to nastoletnia dziewczyna o rudych włosach i brązowych oczach. Nazywa się Anastazja, jest ona pół dynią, pół człowiekiem. Żyje w ciemnym pokoju, nigdy nie wyszła na zewnątrz, dlatego jej skóra jest bardzo jasna. To już wszystko i teraz przejdę do moich spostrzeżeń. Bardzo spodobał mi się ten rysunek już od samego początku, bo były na nim takie mega rude włosy, które naprawdę przyciągają wzrok. W kontraście do tego ciemnego tła fajnie się tutaj wybijają. I sama ta kompozycja naprawdę jest mega. Jeszcze chciałam Wam wspomnieć, bo pewnie widzicie teraz, że niestety nie nagrał mi się ekran, nie wiem jakim cudem, bo <laughs> włączałam tę opcję, a no cóż, niestety w tym filmie dwa rysunki będą pokazywane na timelapsach, a dwa na nagraniach ekranów, więc mówię Wam już od razu. No i zdecydowanie się zdenerwowałam, <laughs> kiedy to zobaczyłam, ale dobrze, że właśnie ten program Procreate nagrywa timelapse, więc mogę Wam pokazać, jak tworzyłam, bo gdyby tego nie było, to oj, byłoby nieciekawie. I wtedy rysowanie od nowa, a chciałam tego uniknąć. A wracając do kompozycji, to powiem Wam, że na samym początku myślałam, że ta postać, którą narysowała Sabina, jest tutaj przedstawiona jedynie właśnie w takim portrecie, który jest ucięty, że nie widać dalszej części od szyi w dół. I tak na samym początku to rysowałam, ale tak przyglądając się bliżej, widziałam, że jednak widać tu ramiona, a one się tak delikatnie zlały z tłem i moim zdaniem też to fajnie wygląda. I jak to tylko zobaczyłam, to już na sam koniec dodałam właśnie ciemne ubranie.
I moim zdaniem o wiele lepiej to chyba się prezentuje, bo dół został taki bardziej jednolity. Postać Sabiny jest naprawdę mega słodka, przyjemnie się ją rysowało i dziękuję bardzo za wysłanie mi Twojego rysunku. Kolejną ilustrację, którą będę dzisiaj odtwarzać, nadesłał mi Jushi. Mam nadzieję, że dobrze czytam Twoją nazwę, imię, pseudonim i też zostawił mi dosyć krótki opis. Mam nadzieję, że jesteś chłopakiem, jeżeli nie, to przepraszam, ale Jushi wydaje mi się, że może być chłopak, ale nie jestem pewna. Okej, więc czytam już maila. Cześć, jestem Jushi. Ten chłopak to Kelan, strażnik Halloween. Kiedyś wyglądał jak zwyczajny nastolatek, ale z każdym dniem strachów jego skóra stawała się coraz bardziej pomarańczowa. Jego usta zaczęły się zapadać do środka, dopóki nie stały się takie same jak u dyń, które formujemy na Halloween. Kiedy jego twarz i ręce były już pomarańczowe, chłopak znikał na cały rok, a pojawiał się tylko na Halloween. Znika cały czas i jest prawdopodobieństwo, że w, te, w to święto Halloween też się pojawi i będzie pilnował, aby każdy doznał strachu. I to by było na tyle, co napisał nam Jushi. Jeśli chodzi o sam rysunek, to jak widzieliście, jest dosyć prosty, nie ma tutaj za bardzo tła, jest tylko portret, ale mega mi przypadł do gustu. Szczególnie z tą koncepcją w ogóle fajnie wygląda to ukazanie profilu chłopaka, szczególnie w koncepcji, kiedy ma te usta takie wydrążone, które przypominają nam dynię, jak to pisał w mailu. Zastanawiałam się, jak narysować oczy i nos i nie wiem, wydaje mi się, że jest to jakaś część również dyni, więc starałam się zrobić dosyć podobnie, jak zrobił to Jushi. Naprawdę dobrze się bawiłam rysując kaptur i bluzę. Dawno czegoś takiego chyba nie robiłam i w ogóle powiem Wam, że bardzo fajnie rysuje się w kolorze, kiedy codziennie rysuję przez cały październik tuszowe rysunki, które są w odcieniach szarości. Tak super było kolorowo. Natomiast jeżeli jeszcze chodzi o tło, to na sam koniec stwierdziłam, że dodam jeszcze coś z tyłu, bo jakoś tak było mi pusto, no i zrobiłam takie dynamiczne, grube linie, które dały nam też trochę tekstury. I wydaje mi się, że właśnie w ten sposób rysunek nabrał trochę ruchu. Dziękuję bardzo już jemu za przesłanie mi swojej pracy.
Trzeci rysunek, który dzisiaj odtwarzam, dostałam od Dominiki i tutaj mamy już dłuższą historię, więc usiądźcie wygodnie, ale tak, pewnie już siedzicie. Dobra, czytam. Hej, mam na imię Dominika, mam trzynaście lat, bardzo lubię rysować i cały czas szukam własnego stylu rysowania, a teraz czas na historię. Postać, która jest pokazana na rysunku, to Ewa. Ewa to szesnastoletnia dziewczyna, która urodziła się w noc halloweenową, ale zawsze obchodziła swoje urodziny dzień po. Dziewczyna od zawsze lubiła upiorne klimaty i miejsca, czym bardzo wyróżniała się z tłumu. Jako mała dziewczynka uwielbiała kolor czarny i odcienie szarości. Jej rodzice żartowali, że jest to spowodowane tym, że urodziła się w noc halloweenową. Gdy Ewa była nastolatką i chodziła do drugiej klasy liceum, wpadła na pomysł, aby w dniu jej urodzin pójść do opuszczonego domu na końcu wiel- niewielkiego miasta, w którym mieszkała od urodzenia. Dziewczyna jak pomyślała, tak zrobiła. Z powodu, że jej rodzice bardzo się o nią troszczyli, nigdy nie pozwalali wychodzić samej do opuszczonych budynków, a już tym bardziej po zmroku. Dziewczyna postanowiła powiedzieć rodzicom, że idzie ze znajomymi zbierać cukierki. Przebrała się za czarownicę i około godziny siedemnastej wsiadła w autobus i już po dziesięciu minutach stała pod drzwiami dużego, zniszczonego, ale jednak dalej pięknego domu. Wyciągnęła rękę w stronę klamki i pewnym ruchem popchnęła drzwi. Zaraz po tym Ewa podskoczyła i krzyknęła. Centralnie przed drzwiami stała wycięta dynia z zapaloną świeczką w środku. Skąd tu ta dynia? Pomyślała i niepewnym krokiem weszła do domu, zamykając za sobą drzwi. Powoli i cicho zaczęła iść wzdłuż niedługiego korytarza, by po chwili stanąć w dużym salonie. Pod ścianą stał kominek, a obok niego duże lustro. Dziewczyna podeszła do niego i zamarła. W lustrze zobaczyła, że za jej plecami było pełno szarawych dymów, a połowa jej twarzy wyglądała jak wycięta halloweenowa dynia. Chwilę później poczuła zimny uścisk na jej ramieniu, a po kilku sekundach straciła przytomność. Mam nadzieję, że praca i krótka historia się podobają. Na większości social mediów używam niku Dragøn Umbrella, ale nie wstawiam tam prac tego typu, więc z mojej strony zostawiam Wam oczywiście to, tę nazwę, którą napisała nam Dominika na dole w opisie, jeżeli chcielibyście spojrzeć na jej pracę, ale nie tego typu, więc nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale daję Wam oczywiście nazwę. A jeśli chodzi o moją wersję, to tak bardzo spodobała mi się oryginalna wersja, że naprawdę trudno w ogóle ją przerysować. Jest przepiękna, ma mega halloweenowy klimat, bardzo podoba mi się to, że właśnie z jednej połowy Twarzy świeci to światło i to nawet tutaj właśnie super widać na rysunku, reszta jest taka y, przyciemniona. No, generalnie praca prezentuje się naprawdę super. Napisałaś mi jeszcze zdanie, że bardzo by było Ci miło, gdybym powiedziała, co możesz poprawić i na co zwrócić uwagę podczas rysowania. Myślę, że można by było jeszcze na niektóre elementy dodać trochę więcej światła. Tutaj, gdzie masz zwisające pająki, można by było je, je, właśnie, je, je, <laughs> je właśnie trochę oświetlić. I też y, popracowałabym jeszcze nad tymi liśćmi, żeby dostały trochę więcej y, trzy dewości. <laughs> trzy dewości. W ogóle co ja teraz wymyślam? No po prostu, żeby nie były aż tak płaskie, ale generalnie praca naprawdę wygląda świetnie. No i bardzo dziękuję, że ją mi wysłałaś. I nadeszła pora na ostatnią już pracę, którą dzisiaj odtwarzamy. I jest ona trochę inna niż pozostałe, a dostałam ją od Agaty. I czytam Wam teraz, co mi napisała. Hej Sami, mam na imię Agata. Z góry przepraszam za wszystkie błędy, które popełniłam w tej opowieści. Nie jestem dobra w pisaniu, a to historia do rysunku. Spokojnie, na pewno wszyscy wybaczymy. Okej. Dziesięcioletnia Lisa uwielbiała jesień i wszystkie jej uroki. Co roku w dzień Halloween razem z młodszym bratem robiła dekoracje i wycinała twarze w dyniach. Wieczór spędzała z babcią, która opiekowała się wnuczkami, gdy ich rodzice szli do znajomych na przyjęcie. Dziewczynka kochała moment, w którym siadała przy kominku wtulona w braciszka, słuchając najróżniejszych opowieści babci. Niesamowite stworzenia, wiedźmy, księżniczki i wiele innych. Zrobiło się późno. Dzieci przed spaniem miały zgasić wcześniej zaświecone świeczki w dyniach, umyć zęby i ubrać piżamki. Lisa wykonała polecenia babci i usnęła. Śniła o tym, że jest księżniczką, która zaczarowana przez złą wiedźmę szukała sposobu, żeby zrzucić czar. Nagle się przebudziła. Jakby ze snu wyrwał ją jakiś dźwięk, lecz już nic nie słyszała. Udała się do kuchni po szklankę wody. Zbliżając się do okna w salonie, ujrzała złoto-żółty blask. Pomyślała, że pewnie zapomniała zgasić swoją dynię. Wyjrzała przez okno i nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Jej dynia była zgaszona, natomiast tym blaskiem świeciła mała postać siedząca na niej. Dziewczynka uszczypnęła się, żeby sprawdzić, czy nie śni. Lecz to nie był wytwór jej wyobraźni, widziała go naprawdę. Przyjrzała się i spostrzegła, że mały, zgarbiony z długimi kończynami i wielkimi oczami skrzat wskazuje jakieś miejsce. Spojrzała w stronę, którą pokazywał i aż pisnęła z zaskoczenia. Dynia jej brata wraz z dekoracjami i krzesłem, przy którym leżała, stały w płomieniach. Pobiegła po babcię, która szybko poradziła sobie z ogniem za pomocą wiadra z wodą.
Lisa przypomniała sobie o stworzonku, które widziała, lecz już nigdzie go nie było. Podziękowała mu cicho i postanowiła, że już nigdy nie zapomni o dobrym duszku, który uratował ją i jej bliskich. I to by było na tyle z historii. Super, naprawdę i sama koncepcja tego rysunku i historia właśnie wymyślona do tego obrazka bardzo, ale to bardzo przypadły mi do gustu. Stwierdziłam, że wykorzystam pracę Agaty, bo była taka wyróżniająca się na tle innych ze względu na użycie jedynie czarnego koloru. Te kreski, którymi wypełniłaś tło, naprawdę dodają tutaj mega dynamiki i praca jest naprawdę ciekawa. Ja w swojej wersji oprócz ciemności wykorzystałam trochę koloru już na sam koniec i starałam się, żeby jak najbardziej pokazać to świecenie się małego skrzata i dodałam jeden element od siebie, bo według mnie fajnie by było tutaj zrobić od tych dużych takich ślepi właśnie coś takiego jak światła wychodzące z reflektorów, które pokazują w kierunku tego, gdzie wskazuje. Super było rysować tę Twoją postać i bardzo się cieszę, że wysłałaś mi swój rysunek i bardzo dziękuję. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy wysyłają mi pracę do tej serii. No niestety czoker mi znowu zlatuje. I tak jak wspominałam Wam na samym początku, jeszcze pokażę Wam kilka innych rysunków, które dostałam do dzisiejszego odcinka. Oczywiście nie jestem w stanie pokazać ich wszystkich, więc jeżeli Wasza praca nie znalazła się na tym odcinku, no to nie bądźcie na mnie źli, ale starałam się wybrać ich jak najwięcej, żebyście mogli właśnie być tutaj umieszczeni. Natomiast jeśli chodzi o temat do kolejnego filmu, który pojawi się pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, już za dwa miesiące, to przygotowałam śnieg. No mega oczywisty, ale myślę, że można go na wiele sposobów interpretować i jak najbardziej nam się wpasuje pod koniec roku. Mam nadzieję, że wtedy już śnieg ładny będzie, chociaż pewnie nie doczekamy się, nie? Zazwyczaj chyba jest tak koło marca czy lutego. <laughs> Ale dobra, trzymajmy kciuki, a jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tej serii, to na dole w opisie macie cały regulamin i tam, gdzie trzeba wysyłać <laughs> te wasze prace. Także mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się również inne rysunki niż widzicie tutaj na YouTubie. Kurczę, chyba znowu zaczęłam krzyczeć. A my widzimy się w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!